Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych nam przybędzie. Wielka światłość w dzieniu będzie. Alleluja, alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych
K nam przybędzie, wielka światłość będzie. Alleluja, alleluja. Oto Pan Bóg przyjdzie, z rzeszą świętych k nam przybędzie. Wielka światłość w dzieniu będzie. Alleluja. Bierzemy nasze pomoce techniczne do rąk, dajcie gościom, aby się wszyscy z nami mogli modlić. Jezu, Królu wszystkich narodów, sędzio sprawiedliwy, który oddzielisz dobrych od złych, wychwalamy Cię i dziękujemy. Jezu, Królu wszystkich narodów, przed którym zegnie się każde kolano.
Wychwalamy Cię i dziękujemy Tobie.
Jezu, Królu wszystkich narodów, którego królestwo będzie trwać wiecznie.
Wychwalamy Cię i dziękujemy Tobie.
Teraz udaję się do naszej szopki adwentowej, aby zapalić świecę światłości, która symbolizuje nam Boga Troistego przy śpiewie aklamacji łacińskiej. Ecce Dominus veniet, et omnes sancti eius cum eo, et erit die illa lux magna, alleluia. Ecce Dominus veniet, et omnes sancti eius cum eo, et erit in die illa lux magna, alleluia. Ecce Dominus veniet, et omnes sancti eius cum eo, et erit in die illa Pax magna, alleluja. Wśród nas jest bardzo wiele dzieci. Chcę powyjaśniać. Wprowadziliśmy zwyczaj szopki adwentowej. Idea przed trzema laty podpatrzona przeze mnie w Niemczech. Ale natomiast oprawa to już nasz polski pomysł, a to dzięki Marii Waltorcie, mistyczce, która opisała życie Matki Bożej Pana Jezusa. I podowiadywałem się z tego, kto bohaterami szopki są wszyscy, którzy wiedzieli, że się narodzi Pan Jezus. Dziś, moi drodzy, przyjdzie Zachariasz. Dowiedział się przed narodzeniem Pan Pana Jezusa, że Matka Boża ma pod serduszkiem Pana Jezusa. Stąd też już jest, tutaj jest kilku naszych bohaterów, którzy dowiedzieli się, tak jak wasze mamusie, że mają pod serduszkiem dziecko, więc oni się dowiedzieli przed Pan Jezus. Więc pierwszy był u nas Michał Archanioł, drugi Michał Archanioł Gabriel. Później wszyscy aniołowie w niebie wiedzieli, że się narodzi Pan Jezus. Stąd powstało niebo i dziewięciu przedstawicieli z dziewięciu chórów aniołów tu wiszą na niebie. Tu trzy, tu trzy na szopce, cztery. Następnie o tym dowiedziała się Matka Boża. Później dowiedziała się Elżbieta. Po Elżbiecie dowiedział się święty Jan Chrzciciel. A dziś wcześniej przed świętym Józefem dowiedział się jeszcze Zachariasz. I on też przyjdzie do naszej szopki. Przyjdą jeszcze Szym, starzec Symeon, bo go Bóg przygotował w tym czasie do tego wydarzenia, i przyjdzie jeszcze Anna, córka Fanuela, a na końcu przyjdą ludzie. Szukam takich lalek człowieczych na trzydzieści centymetrów i czekam, aż przemówią, czy oni wiedzą, co się tu wydarzy. A obok tego z pieśni mądrości, która przynosimy do każdej zwrotki po jednym znaku. Stąd jest światłość, świeca światłości, Pismo Święte, korzeń jodłowy, korzeniu Jesse, berło, klucz, a dziś dojdzie siódmy znak, ostatni, miecz, jako symbol władzy i sprawiedliwości. Dlatego dzisiaj bohaterami staną się święty Zachariasz i miecz. Ale codziennie, zanim dojdziemy do inicjacji, bo to jest co drugi dzień, mamy już stałą formułę adwentową. Zapalamy świecę światłości, zapalamy świecę roratnią, która nam symbolizuje Matkę Bożą, i jeszcze świece adwentowe przy odpowiednich tekstach i modlitwie.
Dlatego teraz nasze myśli uciekają się do Matki Bożej. Chcemy ją przywitać. Czynimy to dziś wszyscy razem, czytając na stronie numer dwa. Maryjo, nasza Królowo i Matko, która pośredniczysz u Jezusa w naszym imieniu, módl się za nami. Maryjo, nasza Królowo i Matko, przez którą spływają na nas wszelkie łaski, módl się. Maryjo, nasza Królowo i Matko, wyjątkowy klejnocie Trójcy Świętej, kochamy Cię. Maryjo, kochamy Cię. Maryjo, kochamy Cię. Witaj, oblubienico, dziewico, witaj, Boga Rodzico, dziewi. Archanioł z nieba posłan był, by witaj Matce Boga rzekł. A kiedy ujrzał, że na jego bezcielesny głos bierzesz na siebie ciało, Panie, stanął w zachwycie, wołając do niej: witaj, przez którą jaśnieje radość, witaj, dla której klątwa odpuszczona, witaj, podnosisz z upadku, witaj, która od łez uwalniasz Ewę, witaj, o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna, witaj, głębino nawet anielskim okiem niezbadana, witaj, bo jesteś tronem Króla, witaj, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Witaj, gwiazdo słońce nam ukazująca. Witaj, łono boskiego wcielenia. Witaj, przez którą stworzenie się odnawia. Witaj, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. Witaj, Dziewico, witaj, obludzico.
A na dzisiaj mamy mszę w języku łacińskim, stąd po łacinie błagamy niebo, aby nam zesłało Zbawiciela. Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum, ne irascaris Domine, ne ultra memineris iniquitatis, ecce civitas sancti, facta est deserta, Zion deserta facta est, <coughs> Ierusalem deso. <coughs> Domus sanctificationis tuae, et gloriae tuae, ubi laudaverunt te, patres nostri, rorate caeli desuper, et nubet pluant ius. Peccavimus, et facti sunt tamquam in mundus nos, et cecidimus, quasi folium universi, <coughs> quasi ventus abstulerunt nos, condisti faciem tuam a nobis, et alisisti nos in manu iniquitatis nostrae. Rorate caeli desuper, et nubes pluant iustum. Vide, Domine, afflictionem populi tui, et mitte quem miserus es, et mitte agnum dominatorem terrae, de petra deserti ad montem filii Sion, ut auferat ipse iugum captivitatis nostrae. Rorate caeli desuper, et nubes pluant ium. Consolamini, consolamini, popule meus, cito veniet salus tua, quare merore consumeris, quia innovavit te dolor, salvabo te, noli timere. Ego enim sum Dominus Deus tuus, Sanctus Israel, Redemptor tuus.
A teraz idę zapalić dwie świece adwentowe, to znaczy, że mamy już dwie niedziele adwentowe za nami, okresu czasu adwentu, jeszcze dwie przed nami. Czynimy to pieśnią ze strony dziewięć. O wschodzie ranny, bądź i oświeć ciemność siedzące. I moi kochani, teraz nasza inicjacja. Wnoszę już staruszka Zachariasza. Zarośnięty biedak, wiarę stracił, że może być tatą. Jego małżonka Elżbieta przekwitła. Wyśmiał anioła, który mu w przybytku, bo był kapłanem, że twoja żona urodzi dziecko, nie uwierzył. To już grubo po pięćdziesiątce przydarzyło, przydarzyła się mu ta radość, dlatego posłuchajmy, co na ten temat mówi Pismo Święte czy święte teksty. Ósmego dnia przyszli, aby obrzezać dziecię. Chcieli mu dać na imię imię ojca jego Zachariasza. Jednakże matka jego odpowiedziała, nie, lecz ma otrzymać imię Jan. Odrzekli jej, nie ma nikogo w rodzie, kto by to imię nosił. Pytali więc znakiem jego ojca, jakby go chciał nazwać. Oni zażądali tabliczki i napisał, Jan będzie mu na imię. Wszyscy się dziwili i natychmiast otworzyły się usta, język rozwiązał i wielbił Boga. Elżbieta mówi u Marii Waltorty do Matki Bożej, mój syn poprzedzi twojego syna i będzie go miłował. Anioł powiedział to Zachariaszowi, a on mi to napisał.
I moi drodzy, podczas obrzezania doszło do pewnej sceny. Goście powoli się rozchodzą, bo to była ceremonia w domu. Ponad dwadzieścia osób. W pokoju zostaje tylko Maryja z dzieckiem na ramionach i szczęśliwa Ewa. Zacha- Elżbieta, przepraszam. Zachariasz wchodzi, pisze Maria, Maria Valtorta, zamyka drzwi. Ze łzami w oczach patrzy na Maryję. Chce coś powiedzieć, milczy. Podchodzi, klęka przed nią. Pobłogosław nędznego sługę Pana, prosi. Pobłogosław, bo Ty, która go w swoim łonie nosisz, możesz to uczynić. Słowo Boże przemówiło do mnie, kiedy uznałem mój błąd i uwierzyłem we wszystko, co mi powiedziano. Widzę Ciebie i Twój los szczęśliwy. Czczę przebywającego w Tobie Boga Jakuba. Jesteś moją pierwszą świątynią. Tu powracający do wiary kapłan może znowu modlić się do Przedwiecznego. Jesteś błogosławiona, bo otrzymałaś łaskę dla świata i przynosisz mu Zbawiciela. Wybacz Twemu słudze, mówi Zachariasz, że nie dostrzegł wcześniej Twojego wcielenia. Przez swoje przybycie przyniosłaś nam wszystkie łaski. Tam bowiem, gdzie się znajdujesz, o pełna łaski, Bóg czyni cuda. Uświęca On mury tam, gdzie wchodzisz. Uświęca uszy, które słuchają Twego głosu. Uświęca te ciała, których dotykasz. Święte stają się serca, bo dajesz łaski. Matko Najwyższego, Dziewico przepowiadana, oczekiwana, żeby dać Bożemu ludowi Zbawiciela. Odśpiewamy. Dzisiaj kantyk Zachariasza, mamy wersję polską, ale uczynimy to również po łaci- w wersji łacińskiej, bo dziś jest msza święta w łacinie. Ukochanego Zachariasza uroczyście wnoszę do naszej szopki adwentowej. Zachariaszu, bądź naszym wsparciem i obroną w naszych zmaganiach z wiarą.
Benedictus Dominus Deus Israel, quia visitavit et fecit redemptionem plebis suae, et erexit cornu salutis nobis, in domo David pueri sui, sicut locutus est per os sanctorum, quia saeculo sunt prophetarum eius, salutem et inimicis nostris, et de manu omnium qui oderunt nos, ad faciandem misericordiam cum paribus nostris et memori testamenti sui sancti. Ius iurandum quod iuravit ad Abraham, patrem nostrum daturum se nobis, ut sine timore de manu inimicorum nostrorum liberati serviamus illi, in sanctitate et iustitia coram ipso omnibus diebus nostris, et tu puer propheta altissimi vocaberis, praebis enim ante faciem Domini parare vias eius, ad dandam scientiam salutis plebis eius, in remissionem peccatorum eorum. Per viscera misericordiae Dei nostri, in quibus visitabis nos oriens ex alto, illuminare his qui in tenebris et in umbra mortis, sede dat digneros pedes nostros in vitam pacis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. I moi drodzy, miecz jest oznaką Króla Sprawiedliwego. Berło jest oznaką władzy królewskiej i łaskawości. Bo jak król podnosi berło, dopuszcza do głosu, przebacza, tak jak Esterze przebaczył wejście przed tron w niezapowiedzianym czasie. Dziś, na koniec tej inicjacji, przynoszę wam radosną wiadomość. Przychodzi król, władca, ale sprawiedliwy. Z Księgi Psalmów. Wszystkie narody klaskajcie w dłonie, wykrzykujcie radosnym głosem, bo Pan Najwyższy, straszliwy, jest wielkim królem nad całą ziemią. Przerabiamy w tej chwili ostatni rozdział Moi drodzy, kontemplacji Boga Ojca omawiamy sprawiedliwego Boga Ojca. Przerażające są te sceny, kiedy nie umiemy wykorzystać Bożego miłosierdzia i poddajemy się pod sprawiedliwość Ojca. Wtedy nam pozostanie tylko ogień w najlepszym wypadku. Z Księgi Izajasza. Mnogie narody pójdą i rzekną: chodźcie, wejdźmy na górę pańską, do świątyni Boga Jakubowego. Niech nas nauczy dróg swoich, byśmy kroczyli Jego ścieżkami. Z Apokalipsy. Tak śpiewają pieśń Mojżesza, sługi Bożego, Baranka Pańskiego. Twoje dzieła są wielkie i godne podziwu, Panie Boże Wszechwładny. Sprawiedliwe i wierne są Twoje drogi, o Królu narodu. Zabrzmi z Księgi Izajasza, zabrzmijcie głosem radosnym, śpie- radosnym śpiewem wszystkie ruiny Jeruzalem, bo oto Pan pocieszył swój lud, odkupił Izraela. Z listu świętego Piotra: oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. My dziś bijemy się o królewską godność Pana Jezusa na ziemi polskiej, aby nasi przywódcy państwowi i duchowi uznali Pana Jezusa za króla. Nie chcą tego robić, więc ściągają niewolę na nasz naród i niepotrzebne dramatyczne doświadczenia i dla Polski, i dla innych narodów. I na końcu strona szesnasta. Hymn ku na czci naszemu królowi. Królu narodów, Tyś jego pragnienie,
Tyś jest węgielnym, jedności kamieniem, przybądź niech człowiek przez Ciebie stworzony będzie zbawiony. Przybądź niech człowiek
przez Ciebie zbawiony będzie zbawiony.